No siema, elo, z tej strony Kuba Zuzak, wasz ulubiony Kuba Zuzak, bo nie znacie chyba innego Kuby Zuzaka. Chyba że są na świecie jeszcze jacyś Kuby Zuzaki, nie wiem. Z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. Dziś naprawdę super odcinek, odcinek szkoły, pięćset siedemdziesiąty. A w skrócie, jakiś tam chłopak wsadził sobie petardę w dupę. Wiecie, chce się przypodobać tam innym kolegom, rzuca petardami, odpala jakieś bomby dymne, no i prawdopodobnie wsadził sobie tą petardę w dupę i on normalnie ona wystrzeliła. Ciekawe, jak to jest uczucie. Znaczy nie, nie, nie ciekawe. Nie ciekawiło was nigdy to? <laughs> Ja ale co ja mówię, nie? Więc naprawdę zapowiada się cudowny odcinek. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapeczkę. Każdy mój widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawi łapeczkę. No i dzisiaj w odcinku będą wyskakiwały łatki. Tak jest, będą dzisiaj w odcinku wyskakiwały łatki. Jeżeli spotkacie na dzisiejszym odcinku wszystkie moje psy łatki, to zostawcie łapeczkę. Tak, walnijcie wtedy łapeczkę. Napiszcie w komentarzu, ile jest tych łatków tutaj na odcinku. Oczywiście zostawcie jeszcze subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. <laughs> No i dzisiaj klasycznie do jedzenia przygotujcie sobie coś dobrego. Nie no, zjedzcie sobie dzisiaj krakersy i zapraszam was do oglądania.
Marek Sroka niedawno dołączył do gimnazjalnej trzeciej B. Chłopak bardzo polubił Pawła Smolińskiego i Olka Szumskiego i zależy mu, by chłopcy się z nim zaprzyjaźnili.
Ten facet, co gada z Zdenką, to twój stary?
No ale po co ona go wezwała?
Nie wiem, może jej podpadłeś czy co?
Nie przypominam sobie, w sumie ostatnio dostałem czwórkę z kartkówki.
Tak, a ktoś tam jest na miejscu? Dobra, dobra, już jadę. Przepraszam bardzo, muszę lecieć już.
Rozumiem. Dziękuję, panie podkomisarzu. Do widzenia.
Podkomisarzu? Twój stary jest policjantem?
No a co? Co się dziwisz? Teraz normalnie wszyscy jesteście na radarach. Kamery są już tu poustawiane, nie dość, że detektywi w szkole, to jeszcze stary waszego zioma jest policjantem. Musicie się teraz trzymać na baczności. Normalnie kopniesz jakiś papierek na ziemi, wbija jakiś F B I, k***a, kajdany, wyprowadzają cię ze szkoły i tyle.
Cześć synu, dzień dobry wszystkim. Dzień dobry. Słuchaj, trochę się spieszę. Odprowadziłbyś mnie do wyjścia?
Jasne. Zobaczymy się później.
Wiedzieliście, że ojciec Marka jest gliną?
Zwariowałeś? W życiu bym nie przypuszczał.
No ale jakie to ma znaczenie?
No dla ciebie może żadne.
No a dla was?
No nieważne, i tak nie zrozumiesz. Chodź, Paweł, musimy pogadać.
I tak nie zrozumiesz. Oni kradną pampersy w sklepach.
Oh no!
Stary naszego zioma nie może być policjantem, bo będzie przypał. I tak nie zrozumiesz.
Ale jaja, zakumplowałem się z synem gliny. Dla Elisy to bez znaczenia, bo ona zawsze jest grzeczna. Ale my z Pawłem nie będziemy odstawiać żadnych grubych akcji z synem policjanta.
O Boże! Wy odpalacie naprawdę takie grube akcje pewnie. Kradzieże, napady na banki, ataki terrorystyczne. Normalnie nie możecie się zadawać z synem policjanta, bo tak grubych akcji wtedy nie zrobicie. Nie zrobicie już wsadzanie petard w dupę.
Okay.
Znaczy to chyba tamten ziomek będzie musiał im udowodnić, że jest naprawdę spoko i wsadzi sobie petardy w dupę. A wy we dwóch jedyną grubą akcją, którą odjebaliście, jest pewnie zajebanie jakiegoś ziemniaka z pola sąsiada.
Marek zastanawia się, jak koledzy zareagowali na wiadomość, kim z zawodu jest jego tato.
Się mega zdziwili, że twój ojciec jest policjantem.
Serio? Gdzie oni są?
No nie wiem, gdzieś poszli.
A ciebie to nie dziwi, że mój ojciec jest policjantem?
No trochę się zdziwiłam, bo wcześniej nic nie mówiłeś.
No ale to normalne, przecież nie gadaliśmy o tym, co robią nasi starsi.
No spoko, po prostu zawsze uważałam, że praca policjanta musi być super ciekawa.
Czy ja wiem, nigdy nie lubię gadać o pracy, a jeśli już, to zawsze były smutne historie.
A bierze udział w jakichś śledztwach?
Wiesz, a tobie to naprawdę nie przeszkadza, że mój ojciec jest policjantem?
Żartujesz, przeszkadza? Ja uwielbiam kryminały, zawsze chciałam pogadać z policjantem.
Może tych dwóch ziomów to jest dwóch najgroźniejszych bandytów w Polsce. Właśnie ten policjant ich szuka. I dlatego tak obsrali zbroję. Ale w sumie faktycznie jakby byli takimi przestępcami, to chodząc do tej szkoły już każdy detektyw by ich złapał. Szczególnie detektyw Kamel.
Jak kręcą cię kryminały, to lepiej z nim nie gadaj, wszystko ci popsuje.
W sensie?
W każdej książce widzi błąd, zawsze ci powie, że coś jest nie tak.
No i o to chodzi, on dokładnie wie, jak powinno być.
Tymczasem Olek i Paweł są zaskoczeni i zastanawiają się, czy powinni przyjaźnić się z Markiem.
Widzicie, jacy smutni? Oni już naprawdę mają przejebane. I pomyślcie sobie tak. Myślicie, że dlaczego ten policjant akurat swojego syna przypisał do tej szkoły? Bo tutaj jest dwóch najgroźniejszych bandytów w Polsce.
Kurde, Marek jest spoko, ale nie możemy się oszukiwać. Jego stary jest policjantem. Nasza znajomość kończy się tu i teraz.
No masz rację, nie ma co się rozklejać. Ale jak pomyślę, że mieliśmy z nim w próbować, to aż mnie skręca.
Żeby coś ojcu powiedział, bo stary wyczuł balkon, mielibyśmy przechlapane. I to totalnie.
No wtedy na ochrzaniu stary by się nie skończyło. Wycieczka na komisariat murowana. Ja za takie rozrywki podziękuję.
No ja też. Może i Marek jest spoko gościem, ale kto z nas nie miał nic na sumieniu. Przy nim nigdy nie będziemy mogli się wyluzować, dlatego nie możemy się z nim już kumplować.
Serio to jest aż takie groźne? Pamiętam, że też miałem znajomych, co ich rodzice byli policjantami, naprawdę spoko z nimi było. A zazwyczaj akurat tacy ludzie, co mają rodziców policjantów, to są najbardziej k***wa pojebani. Bo oni naprawdę chcą udowodnić, że praca ich rodziców nie ma znaczenia. I w sumie tak będzie w tym odcinku też, co nie? Bo kto normalny sobie wsadza petardę w dupę.
Marek szuka swoich kolegów. Nie wie, że Olek i Paweł nie chcą się z nim już przyjaźnić, bo dowiedzieli się, że jego ojciec jest policjantem.
Myślałem nad tym spotkaniem, które ostatnio planowaliśmy. Może kupimy jakiś sok, bo w sumie nigdy nie piłem. A mam już plan, co moglibyśmy porobić.
A, tylko że ja nie za bardzo dzisiaj mogę, wiesz?
No właśnie, ja też muszę wkuwać na jutro.
Kuwać na jutro! Co jak co akurat, ale wy we dwóch nie wyglądacie mi na takich, którzy by się uczyli. <laughs> I ten młody w to uwierzył. Ale wiecie, no oni nie mogą po prostu centralnie z mostu powiedzieć, że nie chcą się z nim kolegować, bo ma ojca policjanta, bo zaraz by coś wyszło. Ten młody by też coś szczaił. Nie chcą się ze mną kolegować, bo mój stary jest policjantem, więc pewnie kurwa mają coś za uszami.
Jasne, a w weekend?
W weekend... E, w weekend babcia do mnie przyjeżdża i muszę sprzątać w domu.
A ty?
No właśnie, do mnie też babcia przyjeżdża. No, tak, naprawdę chcę iść z tobą na miasto, ale no co ja zrobię?
No, no.
Babcia przyjeżdża, jestem uziemiony.
Mówię właśnie, no.
Mhm, okej, kumam.
Myślisz, że się obraził?
Mam taką nadzieję, bo już nie chcę się go więcej spławiać.
No, ale to przecież nie jego wina, że ma starego policjanta.
Dobra, przestań, już lepiej nie ryzykować.
Marek niedawno zmienił szkołę i cieszył się, że Olek i Paweł od razu się z nim zaprzyjaźnili. Teraz nie rozumie, dlaczego chłopcy go unikają.
Paweł i Olek mnie spławili. Mieliśmy się spotkać po szkole, a teraz nagle nie mają czasu.
No ale może faktycznie nie mają czasu.
A ja nie jestem głupi. Przecież wiem, jak ktoś ściemnia.
No nie przejmuj się, oni zawsze tacy są.
W sensie? Bo ja myślałem, że się zakumplowaliśmy.
Wiem, przykro mi. No Olek i Paweł to straszni kretyni, może lepiej po prostu sobie ich odpuścisz.
O matko, ale jestem głupi.
No wcale nie.
Jestem. Spławiali mnie tylko dlatego, bo mój ojciec jest policjantem.
O, domyślił się! Czyli z niego też może być niezły glina. Domyślił się dopiero po pewnie kilku dniach, ale jakoś trzeba zacząć. Rośnie nam... Kurwa, plułem za kamerę. Rośnie nam tutaj nowy policjant. Policjant, który będzie miał w kartotece, że sobie wsadził petardę w dupę.
Co? No myślisz, że ich aresztuję? Bo są kretynami?
I muszę z nimi porozmawiać.
No ale Marek!
To dlatego, bo mój ojciec jest policjantem?
Co?
Spławiacie mnie tylko dlatego, bo mój ojciec jest policjantem?
Nie?
Myślicie, że uwierzę w te bajeczki z babciami?
To święta prawda, ma to ale ci odwal!
Zluzuj. Tak, to dlatego, że twój stary jest gliną. My prowadzimy życie na krawędzi i nie będziemy, nie możemy się z tobą zadawać.
Życie na krawędzi, ja pierdolę. Co za kryminaliści, ja nie mogę. Normalnie kradniecie jakieś ziemniaki z pola sąsiada. Pewnie jedyne też co zajęliście, to jest papier toaletowy ze szkolnego kibla. Takie normalnie życie na krawędzi. W sumie jakby dyrektor się dowiedział, że kradniecie papier. Plecaki pełne papierów toaletowych ze szkoły. Normalnie już są przy drzwiach, już chcą wychodzić, już misja się udała. A tu policjant. Ręce do góry!
Właśnie, wystarczy, że nas raz wsypiesz i jest po nas.
Ale ja nigdy bym was nie wkopał.
Świadomie może i nie, ale coś ci się wyrwie i już mamy gliny na głowie.
Mówisz tak, jakbyście byli jakimiś gangsterami.
No bo często robimy zakazane rzeczy, nie Olek?
Ale naprawdę możecie mi zaufać.
Every day.
Dobra, stary. Sorry, takie życie.
Skoro oni się boją, że ich wkopię czy coś, to im udowodnię, że tak nie jest. Chłopaki kolegując się ze mną nie muszą być tacy grzeczni.
Marek Sroka został odtrącony przez kolegów, którzy dowiedzieli się, że jego ojciec jest policjantem. Gimnazjalista nie zamierza się poddawać i chce udowodnić Pawłowi i Olkowi, że nie muszą być przy nim grzeczni.
Szczerze, jakby mnie tak dwóch ziomków tak zlewało, bo mój ojciec jest policjantem, to bym miał ich w dupie. Jeszcze bym ich podkablował, k***a. Nie no, oczywiście nie. Nie wolno być sześćdziesiątą. Ale serio, miałbym po prostu ich w dupie, bym sobie znalazł nowych kolegów, jak mu nie wierzą. I właśnie takie sytuacje później się rodzą. On zrobi teraz wszystko, żeby być kolegą jakichś dwóch pseudo-gangsterów. Co jedyne co ukradli, to sraj taśmę ze szkoły i ziemniaka z pola sąsiada.
Mój ojciec się tym nie zajmuje.
Tak? To co robił w szkole, co?
Zaginęła jakaś laska, która mieszka w okolicy. Myśleli, że ma tu znajomych.
I co z tego?
No i już się znalazła.
No okej, ale to nic między nami nie zmienia.
Ale nie daliście mi skończyć, jestem mega hardkorowcem.
Tak? No nie wątpię.
Chodźcie, pogadamy.
No okej.
W poprzedniej szkole odwalałem wiele różnych akcji.
Na przykład?
Ukradłem klasówki i je spaliłem.
No i złapali cię, nie?
No.
No i złapali się, no, no. Ciebie też złapią z papierem toaletowym, k***a. Z dupy ci będzie wystawał jeszcze. Złodziejaszku, ty jeden, ty.
A co na to twój ojciec?
Wywlókł mnie ze szkoły w kajdankach i wsadził do radiowozu.
Poważnie?
Nie no, przecież żartuję, nie dałem się złapać.
Dobra, to zmień dzisiaj dziennik.
No ale to nie takie proste, potrzebuję czasu, żeby rozgryźć system.
Wiesz co, każdy tak mówi.
Każdy tak mówi! A ciekawy k***wa, jestem właśnie bardzo, bardzo ciekawy, czy tobie by się udało. Taki jesteś kozak, grasz jakiegoś k***a szefa mafii, a sam pewnie gówno zrobiłeś w życiu. Życie na krawędzi wielkie. Pewnie jedyne co to przepychaczkę do kibla ukradłeś.
Dzisiaj mam inny pomysł.
Jaki?
Chodźcie ze mną.
Idziemy? No, okej.
Na poprzedniej przerwie Marek kupił małą petardę. Chłopak chce ją wykorzystać, by zaimponować kolegom.
Mówiłem! Oj, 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 oj! Serio by to komuś zaimponowało, że wsadzicie sobie petardę w dupę? Czysto teoretycznie tak, co nie? Czy komuś by to mogło zaimponować? Ale hardcore! Gościu sobie wsadził petardę w dupę, odpalił. Gościu jest naprawdę spoko ziomem!
Co chcesz z nią zrobić? Wrzucić dziewczynę do szatni?
No w sumie będzie beka, nie?
O kozak, ostre będzie.
Dawaj zapalary, dawaj zapalary.
Co za kozak.
Widziałaś? Nie wiem, nie wiem, co powiedzieć!
Stary, teraz udowodnisz, że nie jest z siebie agent.
Wiadomo.
Jezus jego agent, naprawdę. Wy robicie takie rzeczy codziennie na pewno, co nie? Wy jesteście takimi gangsterami, że dla was to jest chleb powszedni. Dla was to jest normalnie rozrywka codzienna, takie rzeczy odpierda. Ja założę się, że tych dwóch matołów nigdy w życiu petardy na oczy nie widziało.
Kurde, może my od początku źle do tego podeszliśmy. Ojciec policjant to skarb. Nawet jak grubo przegniemy, to własnego syna za kraty nie wrzuci. Tylko po cichu będzie chciał załatwić sprawę.
Ta akcja z petardą była mega dziecinna. Wcześniej też ściemniałem. Nigdy niczego nie ukradłem. Wiem, że to durne, ale przynajmniej skuteczne. Znowu mam ziomków.
Marek jest przekonany, że odzyskał zaufanie Olka i Pawła. Nie ma pojęcia, że Eliza Romaniuk widziała go przy szatni i domyśla się, że to on przestraszył ją i jej koleżanki.
Marek, musimy pogadać.
Hej, wszystko się ułożyło, wiesz?
Wrzuciłeś petardę do szatni dziewczyn.
Co?
No, widziałam cię, to byłeś ty.
No dobra, to ja. No przepraszam, no ale chciałem, żeby chłopaki zobaczyli, że jestem mega, mega wyluzowany.
Wyluzowany! <laughs> Ale jestem wyluzowany. Patrzcie ulicą, widzicie jakiegoś gościa naprawdę wyluzowanego i sobie myślicie tak, gość jest naprawdę wyluzowany. Na pewno jak był młody, to rzucał petardy dziewczynom do szatni. Wyluzowani goście tak robią.
Wyluzowany, zwariowałeś? Mogłeś nam zrobić krzywdę.
No ale nikomu nic się nie stało, przecież to był tylko żart.
To niezły żart. No a co będzie dalej? Pobijesz kogoś, zaczniesz ćpać? No, co robią jeszcze wyluzowani chłopacy?
Eliza, przestań, przecież nie zrobię nic złego, obiecuję. Chłopaki mnie zaakceptowali, więc jest dobrze.
Ty ich nie znasz. Zawsze znajdzie się coś nowego.
Chyba przeginasz. Chciałem mieć tylko kumpli, zrobiłem głupi żart. Nikomu nic się nie stało, a ty robisz jakiś dramat.
Żeby potem nie było, że cię nie ostrzegałam.
Eliza mnie wkurzyła, ona naprawdę nie rozumie, że mogłem stracić kumpli.
Stracić kumpli? Byczku, ty jesteś nowy w tej szkole, ledwo się zapoznałeś z jakimiś dzbanami, co myślę, że są nie wiadomo jakimi gangsterami. I od razu cię olali, jak się dowiedzieli, że twój tata jest policjantem. I to są twoi znajomi, to są twoi kumple. I znowu cię tylko lubią, bo się zabawiałeś jakąś petardą.
Stop it.
Naprawdę spoko kumple. Też bym taki chciał.
Z ojcem policjantem praw systemu znany za kabla i sztywniaka. Musiałem udowodnić, że jestem spoko.
Marek dzięki wczorajszemu wybrykowi odzyskał zaufanie Olka i Pawła. Chłopak ma nadzieję, że nie będzie więcej musiał udowadniać kolegom, że potrafi być łobuzem.
Podrzucił mnie dziewczyną przed lekcją.
Ty, ej, co tak masz minę? Co jest?
Nie no, trochę się stresuję tą klasówką z chemii.
Nie bój taki kujon, chłopie.
Ale czekaj, wróć. Jaką klasówką?
No Stańko zapowiadała już ją tydzień temu.
Ja nic nie wiem.
Co? Jaką klasówką? No właśnie też.
Mamy przerąbane.
Nic nie umiecie?
Kurde, znowu dostanę jedynkę, to będę miał przewalone u rodziców.
Ja, tacy gangsterzy się przejmują ocenami, przejmują się zdaniem swoich rodziców. Tak się boicie, jesteście takimi gangsterami, a boicie się, że dostaniecie jedynkę. Wy w ogóle dziwne, że chodzicie do tej szkoły. Zamiast iść do szkoły, powinniście iść okraść jakiś samochód.
Co ci zrobią, powiedz.
No zabiorą mi konsolę.
Nie możecie zgłosić nieprzygotowania?
Kurde, kartkowa była już zapowiedziana dawno temu. Musimy myśleć coś, żeby się w ogóle nie odbyło.
Zróbmy pożar.
Odbiło ci, za to możemy trafić do poprawczaka.
Dobra, synek policjanta się odezwał, fajnie.
Zamknij się, on ma rację. Lepiej dostać jedynki niż pójść siedzieć.
Dobra, no to nie wiem. Zróbmy taki fake pożar.
Niby jak?
Wasz genialny kumpel kupił przecież bomby dymne. Wykorzystajmy je. Podłożymy je, a gdy się skapną, że to tylko dym, to minie pół lekcji.
Ty, to jest pomysł. Marek, pomożesz nam?
Marek, pomożesz nam? Ty, matole, nie potrafisz sam odpalić bomby dymnej. Widzicie? Widzicie? Widzicie chyba, o co chodzi, tak? Oni normalnie go wykorzystują już cały czas. Chcą, żeby on wszystko robił, a oni mają czyste rączki. I założę się, że to właśnie on odpali tą bombę dymną.
No nie wiem.
No, chłopie, myślałem, że naszym kumplem jesteś.
No i jestem hardkorowcem, no ale okej, poradzimy sobie sami.
Nie no, wyluzujcie chłopaki, pomogę wam. Co miałem zrobić? Wypiąć się na nich? Przecież sam im nakłamałem, że jestem mega hardkorowcem. Gdybym się teraz wycofał, na pewno przestaliby się ze mną kolegować.
Olek i Paweł nie są przygotowani na klasówkę z chemii i chcą jej uniknąć. Markowi nie podoba się pomysł odpalenia bomby dymnej w pracowni chemicznej.
W pracowni chemicznej ja bym się po prostu bał, że tam w jakiejś reakcji chemicznej może coś wypierdolić. Nie wiem, czy tak może być, ale coś by się faktycznie odjebało, że coś by się normalnie zapaliło, cała szkoła by wyjebała. Ja bym się serio bał. Normalnie tacy z nich gangsterzy, w sumie jakby wyjebali szkołę, to by byli gangsterami.
Jednak nie chce się wycofać, bo zależy mu na przyjaźni nowych kolegów.
Dobra, masz młody.
Co, ja?
No a ja? My, my wzięliśmy klucz, to ty czyń resztę.
Gdzie mam to podpalić?
No byle gdzie tak, żeby było widowisko.
Ha, taki hardcore nawet zapalniczki nie umie odpalić.
Leci, leci.
O, o, o.
Nie dymi się.
Jak się nie dymi? Musi się wypalić ląd, spokojnie.
Dym się, dym się.
O, widzisz, ale czad!
Ej, chłopaki, to powinno się tak dymić? Chłopaki!
Marek, co ty... Co tam się pali? Marek!
Ja pier... Co za gangsterzy. Goście go normalnie wykiwali. I co teraz? I co teraz? Oni uciekli, on ich nie nakabluje. Wszystko weźmie na klatę. Mam nadzieję, że po takiej akcji przejrzysz na oczy i dasz sobie spokój z tymi matołami. Z tymi pseudogangsterami wielkimi. Ciekawy jestem, czy oni dla ciebie by wsadzili sobie te petardy w dół. Albo właśnie, albo właśnie taką bombę dymną. Niech sobie wsadzi w dupę i niech biega po całej szkole i dym roznosi.
Przecież to trzeba zgasić natychmiast. To było niebezpieczne. Co ty zrobiłeś?
Ale to miał być tylko żart.
Przewietrzyć. Jaki żart? Jaki żart? A czy przypadkiem twoja klasa nie miała mieć zaraz klasówki?
Przepraszam.
Proszę bardzo, wychodzimy. Niech się przewietrzy, a my sobie porozmawiamy zaraz.
Przecież nic się nie stało.
Jeszcze.
Gimnazjaliści zdążyli uciec przed nauczycielką. Obawiają się jednak, że Marek nie wytrzyma i powie, że to oni namówili go do odpalenia bomby dymnej w pracowni chemicznej.
No ale to jest też trochę nasza wina, bo my go do tego namówiliśmy i ty przyniosłeś bomby dymne do szkoły.
Wiesz co, idź się od razu przyznaj, będzie z głowy.
Dobra, zwariowałeś? Przecież może nam się upiec jeszcze.
Upiecze nam się, jak nas nie wsypie.
Jezu, Olek, nie świruj. Marek to spoko gość, on zna zasady i wie, że na kumpli się nie donosi.
Nie zna zasad, on jest tu nowy, a w dodatku od wczoraj wiemy, że jego ojciec jest gliną.
Jak ty mnie wkurwiasz, gościu? On robi wszystko za was teraz. Wy palcem nie kiwacie normalnie. Jesteście p***ami i tyle. Pseudogangsterzy wielcy się znaleźli.
No i właśnie dlatego nas nie wyda. Pamiętasz, o czym gadaliśmy? Jego starego wyciągnie z kłopotów. Nie ma powodu, żeby nas wydać.
Wiesz co, zaczynam żałować, że to zrobiliśmy.
Serio? Teraz cię naszło? Trzeba było wczoraj powiedzieć, że wolisz napisać klasówkę i dostać pałę.
Wiesz co, jakbym wiedział, jak to się skończy, to wolałbym to napisać, dostać jedynkę, mieć z głowy. Dostałbym karę na konsolę, a tak to nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, czy nas wsypie, czy nie.
A jeszcze przedtem była gadka, on zrobimy pożar w szkole. Ho, ho, podpalimy całą szkołę, nie będzie klasówki. A teraz on, ja bym wolał jednak tą klasówkę napisać.
No trudno, co będzie, to będzie. A jeśli Marek nas wyda, to zamiast kumpli będzie mieć wrogów.
No w sumie racja.
Marek, powiedz mi, czy ty naprawdę tak bardzo bałeś?
Marek jest wystraszony. Wie, że ma poważne kłopoty, jednak zamierza kryć kolegów i chce wziąć całą winę na siebie.
A ja ci mówiłam, że w to nie wierzę? Ja jednego nie rozumiem, Marek. Przecież ty jesteś dobry z chemii. Z łatwością poradziłbyś sobie z tą klasówką. No chyba, że ktoś cię do tego namówił.
Nie.
Widzicie? I detektyw Bańko Wstańko już kopie. Masz już p***ane, gościu. Masz teraz do czynienia z detektywem. Myślisz, że ci się opiecze? Ona już na pewno zna nazwiska tamtych dwóch zjebów, że ci pomagali. Ona normalnie wszystko wie. Ona normalnie, patrząc ci w oczy, już całą twoją historię życia widziała.
To był mój pomysł.
Na pewno.
Dobrze, rozumiem. A możesz mi powiedzieć, co tam podpaliłeś?
Bombę dymną kupiłem w sklepie ze śmiesznymi rzeczami.
Słucham? Ty zdajesz sobie sprawę, że to mogło być toksyczne?
Ale przecież takie rzeczy normalnie można kupić w internecie.
W internecie można kupić mnóstwo rzeczy, które są niebezpieczne dla zdrowia. Ty zdajesz sobie sprawę, że takie gadżety nie mają jakichkolwiek atestów? To naprawdę mogło być niebezpieczne.
No mówiłem o tym, nie? Że chuj wie, co to była za bomba. Mogła w jakąś reakcję chemiczną wejść tam z jakimiś rzeczami w tej pracowni chemicznej i normalnie mogło wyjebać. To naprawdę mogło się źle skończyć, nie róbcie takich rzeczy. Ale jazda by była, nie? Wtedy to faktycznie mogliby się nazwać gangsterami.
No ale przepraszam, nie wiedziałem.
Chwileczkę, jeszcze nie skończyłam. Wczoraj dziewczynom do szatni W F u ktoś rzucił petardę. To też twoja akcja? Dobrze. Zdajesz sobie sprawę, że będę musiała porozmawiać z twoim tatą?
Ale dlaczego? Przecież przeprosiłem, nikomu nic się nie stało.
To nie ma znaczenia. Twoje zachowanie było niedopuszczalne.
Ajaja, jak cię ojciec dorwie swoją policyjną pałą, tylko będzie... Przyjdziesz jutro do szkoły taki normalnie powyginany. A twoich ziomków też, spokojnie. Detektyw Bańkow-Stańko ich wsypie. Twój stary przyjdzie z pałą policyjną, ich normalnie przytrzepie. Przytrzepie jak kocury.
To mam przerąbane, ojciec będzie wściekły. Jak ja mu to wszystko wytłumaczę? No ale nie wspomnę o chłopakach, nie podkabluję ich. Wezmę to jakoś na klatę.
Wyobraża pan sobie, jakie to mogło być niebezpieczne? Przecież mogło dojść do pożaru.
Marek Sroka wziął na siebie winę za odpalenie bomby dymnej. Nie powiedział nikomu, że to był pomysł Olka i Pawła. Chłopak wie, że będzie miał kłopoty, bo do szkoły został wezwany jego ojciec.
Będziemy w kontakcie, dobrze?
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
A czy ty możesz mi wyjaśnić, o co w tym wszystkim chodzi?
Przepraszam, tato, to się więcej nie powtórzy.
No ale jak mógł ci wpaść tak głupi pomysł do głowy?
No nie wiem.
Marek, posłuchaj, jako policjant mam do czynienia z mnóstwem ludzi, którzy robią bardzo dziwne rzeczy z czystej głupoty. Ale miałem nadzieję, że mój syn do nich nie należy.
Chyba należy, przykro mi.
Dobra, nie chcesz o tym gadać, idziemy.
Masz nawet przed ojcem nas nie wsypał.
No widać, że jego stary nie ma zamiaru niczego tuszować.
Kurde. Marek ma ojca policjanta, ale sam jest bardzo równym gościem.
Prawda.
Dobra, no my zachowaliśmy się jak tchórze, zostawiliśmy go na locie, tak nie może być.
No, trochę słabo wyszło.
Dobra, to co robimy? Najpierw do Stańko czy do jego starego?
Co? Ja w to nie wierzę, że oni się przyznają? Nie no, oglądajmy to dalej, ale kurwa, jak to się faktycznie tak stanie, ja będę w szoku. Czyli jednak nie jesteście takimi gangsterami, na jakich wyglądacie.
Ojciec, niech Marek wie, że go nie wystawiliśmy.
Dobra.
Halo, proszę zaczekać.
Olek i Paweł postanowili się przyznać, że to oni namówili Marka do odpalenia bomby dymnej.
I ta cała akcja z tą pracownią,
No nie miało tak wyjść.
Chłopaki, nie musicie.
Musimy. Nie będziesz ponosił za nas konsekwencji.
to my go do tego namówiliśmy.
Ale teraz jak tak patrzę, to tych dwóch młodych chyba ma jakąś kurwa dwubiegunowość.
Nie mam dwubieguności, skurwysynu, mam dziesięciobiegunowość.
Z minuty na minutę im się aż tak nastrój zmienia, że raz mówią, że naprawdę są jakimiś gangsterami, a za kolejną minutę są potulni jak baranek i przyznają się do winy. Coś mi tu nie gra, to jest chyba jakaś k***a dwubiegunowość.
Nie mam dwubieguności.
Dlaczego?
Nie chcieliśmy, żeby się ta kartkówka odbyła.
No i co teraz robicie?
Idziemy do pani Stańko.
Bardzo dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ale ty na klasówkę wszystko umiałeś.
Tak, tato.
I wdałeś się w drakę tylko dlatego, żeby zaimponować kolegom.
Wiem, to było głupie.
No bardzo głupie. A ci twoi koledzy swoją drogą przynajmniej tyle dobrze, że się za tobą wstawili. Uwierz, czekam na zewnątrz.
No nie powiedziałem ojcu, że wszystko się zaczęło od tego, że jest policjantem, no bo po co? To i tak nie zmienia faktu, że zachowałem się jak debil. No ale przynajmniej mogę liczyć na Olka i Pawła.
No i w sumie tak się rodzą prawdziwe przyjaźnie, wam powiem. Że oni się tak normalnie wstawili za nim. Myślałem, że będą większymi dzbanami, ale jednak się okazało, że chyba naprawdę spoko będą. Może im przynajmniej te gangsterskie rzeczy się z głowy wybiją teraz, k***a.
Eliza Romaniuk jest rozczarowana zachowaniem Marka. Tymczasem chłopak chce ją przeprosić i wyjaśnić całą sytuację.
Pogadam później, dobra? Czego mam słuchać? Że nie chcesz stracić swoich kolegów? Wczoraj nam podrzuciłeś do szatni petardę, a dzisiaj prawie podpaliłeś pracownię chemiczną.
Eliza, strasznie mi przykro, że się tak zachowywałem, serio.
No, że niby ci teraz przykro. Chłopaki się pewnie na ciebie wypieli, co?
No właśnie nie. Przyznali się, żebym nie wziął wszystkiego na siebie.
Olek i Paweł się dobrowolnie do czegoś przyznali. Nie wierzę.
Przysięgam. Chodzi w sumie o to, że na końcu zachowali się jak prawdziwi kumple.
Super.
No ja się cieszę. Wiem, że nie są idealni, ale chcę się z nimi kumplować.
To się kumpluj? Czego ty ode mnie oczekujesz? Błogosławieństwa?
O kurwa, ostro, siostro. Co ją to interesuje, kurwa?
Nie, chciałem cię tylko przeprosić. Wobec ciebie zachowywałem się strasznie nie fair i przykro mi, bo bardzo cię lubię.
No, ja też cię lubiłam. Myślałam, że będziemy kumplami, a ty się zachowałeś jak debil.
No wiem, przepraszam. Słuchaj, muszę już lecieć, ojciec mnie woła. Proszę cię, przemyśl to, co ci powiedziałem, dobrze?
No okej. Przyznaję, że Marek mnie zaskoczył i tym razem pozytywnie. Po pierwsze, był lojalny wobec chłopaków, a po drugie zagadał i przeprosił. No okej, zachował się głupio, no ale dam mu jeszcze szansę.
Marek nadal przyjaźni się z Olkiem i Pawłem. Chłopcy zostali ukarani za odpalenie bomby w pracowni chemicznej.
Jak zostali ukarani? Dostali uwagę w dzienniku. Za takie rzeczy to powinna być normalnie nagana. Powinni dostać naprawdę sporą część tych punktów ujemnych. Sporą część. Naprawdę w chuj tych punktów ujemnych. I powinni zrobić referat, dlaczego nie powinno sobie wsadzać petardy w dupę.
To grubo. Nie no, myślałem, że na to chlanie pójdziemy, gdzieś się ustawimy czy coś.
Nie no, coś ty, ja odpadam.
No, ja też odpadam.
To szkoda. A czemu?
Nie no, wolałbym pójść do kina, pograć na konsoli, zjeść z wami kepsa, bo po tym ostatnim przypale, jak jeszcze raz coś odwalę, to będę uziemiony do osiemnastki.
No, masz rację, a ty?
No, popieram go. Ja też na razie zamierzam być grzeczny.
No dobra, no.
A jak zrobiłeś zadanie z chemii?
Pewnie.
Jakie zadanie? E?
A co, ty nic nie wiesz?
No nie bardzo.
Ja nie wierzę. Myślałem, że inaczej się ten odcinek zakończy, że oni będą mieli przyjebane, że dalej będą chcieli być gangsterami. A tu się okazało, że oni tymi gangsterami nie są i udawali po prostu. Nie można tak zdania zmieniać z dnia na dzień. Jeżeli chcesz być naprawdę gangsterem, to musisz być tym gangsterem. Ale żem powiedział teraz. <laughs> I na tym, mordeczki, zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że policzyliście wszystkich łatków. Piszcie w komentarzu, ile tych łatków tutaj na odcinku było. I jeszcze morał tego odcinka jest taki, że gdy będziesz wsadzał sobie petardy w dupę, zawiną cię do paki. Nie czuję, a rymuję. Trzymajcie się cieplutko do następnego odcinka. Siema!